Siemanko, z tej strony Mateo. Dawno nie grałem w WOTA. Wypadałoby coś zrobić. Wypadałoby zagrać jakąś bitewkę. Widziałem też, że jest jakiś tryb, znaczy tryb. Jak co roku jest po prostu kalendarz adwentowy. Jest tutaj wioseczka, można sobie ulepszać tutaj, robić coś. Choinka, jarmark, jakieś jeszcze inne tutaj rzeczy. Zbiera się zasoby, które są tam. Każdy to zna. I w tym roku postanowiłem, że wrócę sobie na cały ten kalendarz adwentowy, na całe te świąteczne, na ten event świąteczny właściwie. No i bardzo mnie ciekawi, czy ta gra nadal potrafi zirytować, nadal potrafi zdenerwować gracza, czy może się miło zaskoczę. Zagrałem kilka bitew, wbiłem sobie tutaj trzeci poziom tej świątecznej atmosferki. Wypełniłem tam jakieś misje, pojeździłem, wybrałem sobie kilka tam czołgów, które jakby no, mam do robienia i tyle. No, zastałem jeszcze przy okazji tutaj jakieś konto premium. No, nawet nie wiedziałem też, że tyle obligacji mam. Kasa jest, wolne doświadczenie jest, goldzik jest, ale nie zamierzam używać. Nie pamiętam nawet już, kiedy ostatnio wydałem na tą grę pieniądze, chyba, nie wiem, 8 lat temu, 7. Pamiętam wtedy, że kupowałem Susto Y bodajże, ten pojazd kupowałem. Pamiętam, że chciałem go bardzo mieć. No, wtedy byłem jeszcze zajarany tą grą. Teraz jest troszeczkę inaczej. Misje są jakie są. Klikam bitwa. Tym czołgiem nie grałem dawno. Rzeka Perłowa. Fajnie wyrzuciło. Wyrzuciło na topie. Bardzo mnie ciekawi, gdzie teraz jechać. Czy pojechać tam na prawo, gdzie się no wszystko odbywa chyba. Widzę, że tutaj jest bitwa spotkaniowa, bo jest baza na środku, znaczy tam dalej. W rogu, w lewym dolnym rogu mapy jest baza, ale ja nie będę tam jechać, pojadę tutaj w prawo i będzie w porządku. Chyba, mam nadzieję. Trochę za głośno ta muzyka jest, wydaje mi się. Ściszę to sobie. Okej. Powinno być już dobrze. Mam też nadzieję, że nie będzie żadnego problemu z obrazem, bo próbowałem zmieniać coś po prostu w programie do nagrywania i mi robił jakieś dziwne rzeczy, ale mam nadzieję, że będzie teraz ok. Głównie chodzi tutaj o klatki na sekundę, nie wiem czemu, ale gdzieś po prostu czasami ta jakość obrazu tam spadła.
I te klatki po prostu, no zamiast być 60 na przykład, to było, nie wiem, 60 przeplatane razem z, nie wiem, 40 klatkami. To tak wyglądało. No raz było 60 tak jakby, a raz 40, 30, nie wiem. Być może jeszcze muszę pogrzebać tam w ustawieniach, ale to nie jest ważne teraz. Teraz chcę się skupić tutaj na tej grze, na tej bitewce, zobaczyć, czy w ogóle cokolwiek zrobię, cokolwiek ustrzelę, bo ja tym czołgiem to nie grałem dawno temu. Nawet nie spojrzałem, czy on jest jakoś wymaksowany, czy nie. Przyjedzie tutaj ktoś, czy nie? Tam na tamtej stronie już się coś dzieje. Wjechali na kapa. Aha, czyli ja jestem tutaj z tym T-150. No to nie za fajnie. Mam nadzieję, że ta gra dostarczy mi wielu wrażeń. Tych pozytywnych oczywiście, a nie negatywnych, bo to właśnie przez te negatywne wrażenia zrezygnowałem z gry WOTA. Okej. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby się rozdzielać, ale okej. Próbujemy coś. No, zrobisz mi coś? Nie, chyba nic nie zrobi. Okej. Teraz zastanawiam się, gdzie jechać, czy tutaj? Ale on nic nie wyspotował. Nie no, tędy pojadę. <clears throat> No na razie spoko bitewka. No ale to fajne losowanie rzuciło. Pierwsza bitewka dzisiejszego dnia i wylosowało mnie na szóstki i piątki. Ej, no nie no, o! Ja pieprzę. Ale okej. Podjadę. KW dwójka. Ale nie zostałem wyspotowany. Kurde, trochę za szybko ta bitwa. Nie no. Ludzie, 4 minuty bitwy i co, i koniec? Jadę na pewniaka. Ej, nie no, to będzie nudna bitwa, nie? Ja pieprzę, nie. Jeszcze kurwa nie trafiłem.
Nie no, nudna bitwa, ale to też dlatego, że wybrałem taki czołg, no. Jest nijaki. Jest wolny. Chociaż jest 9-7, my możemy to jeszcze chyba przegrać. Podbija działo, widzę. Jezu, co ja robię? Okej. Okej, fajna bitewka, 11-8. Jak na pierwszy raz. Znaczy, no nie pierwszy raz, wcześniej jeszcze grałem tam kilka bitewek, żeby w ogóle zobaczyć, czy to ma sens, czy będę chciał dalej to jakby no kontynuować. Da się tędy zjechać? Kurde, ja w to tak dawno nie grałem, ja nie wiem co gdzie jest. Znaczy tą mapę to ja znam, bo ona była kiedyś tam dawno temu. Kurde, co to? Ja nie mam tego ustawionego w ogóle. Naprawiarki nie mam poustawianej, kurde. No jedziemy, jedziemy, zobaczymy. Kurde, tutaj się wjeżdża teraz, czy co? Ja nie pamiętam, czy tutaj się wjeżdżało kiedyś, czy nie. Czy Wargaming to tutaj zmienił? Nie mam pojęcia. Ożeż, kurde. No, widzi mnie. Nie no, tutaj nie mogę wjechać nigdzie z tej strony. To ten wjazd gdzieś tam jest pewnie. Bitwy chyba nie przegramy. Ale zastanawiam się, czy pomóc temu 150 temu, czy nie. Kurde no. Takim wolnym pojazdem pierwsza bitwa na tej mapie, pierwszy raz ją widzę od wielu lat. I nie wie człowiek, co ma robić w tej grze. Kurde no. Ej, ja bez kitu, ja jestem... Bez jaja, ja jestem totalnie zagubiony, ja nie wiem, co ja mam robić, nie? Tak naprawdę to powinienem pomóc temu gościowi. O. A zamiast strzelać, to ja się patrzę gdzieś. Nie, nie, ja totalnie zjebałem tutaj sytuację.
Ja nie wiem, co ja robię, nie? Dobra. Nie, jadę tutaj na nich. Nie wiem, może mi się uda to wygrać tu z nimi. Chociaż jest jeszcze te 3485M. On mnie widzi? Ja pieprzę. Okej. Nie, totalnie ta bitwa jest nieudana w moim wykonaniu. Ech. No ale tak to jest, jak się wraca do tej gry po takim długim czasie. Okej, udało się schować przed nim. No ale co mi to daje, no? Co mi to daje? Gościu mnie widzi, spotuje mnie cały czas. No nie jest za ciekawie. Czy ten koleś będzie chciał? O, jeszcze artyleria. Ej, zagrałem jak totalna ciota, nie? Ja nie wierzę w to, co ja zrobiłem. Okej. Okej. Dzięki. Kurde. Czy mnie się to uda? Okej. Jakoś się wybroniłem z tej sytuacji, ale no naprawdę zagrałem najgorzej, jak tylko mogłem. Straciłem tyle życia, a przecież mogłem coś więcej zrobić. Oho, jeszcze ten. Podpalenie, ciekawe. No i okej, umarłem. Taka była moja pierwsza bitewka na tym czołgu. Szczerze mówiąc, nie wiem, co powiedzieć. Gra się całkiem przyjemnie, tak? Pod warunkiem, że no jakby wie się, gdzie jechać, co robić, jakie pozycje, co, gdzie i jak. Nie no, ten koleś tego nie wygra chyba. A szkoda. No bo zostanie jeszcze te 3485M. Czat widzę nadal działa, tak jak działa. Społeczność jest moim zdaniem toksyczna w tej grze, no ale cóż. Ta gra po prostu generuje emocje, no i tak się dzieje, no dlatego. Każdy chce wygrać, każdy chce robić damage.
No bardzo ciekawi mnie ten pojedynek, kto wygra w ogóle. No, panowie. Na razie stagnacja taka. Nic się nie dzieje. Ale prawdopodobnie ten gościu w 85M wygra to. Gdybym w sumie nie oddał w niego tych dwóch chyba albo trzech strzałów, to już, no to byłoby inaczej, tak? Sytuacja byłaby pewna dla 85, bo wyjechałby na tego PZ, na tego pancera, czy co to tam jest. A, jeszcze artyleria przecież została. No to nie będzie tak łatwo. Zapomniałem sobie. Jeszcze artyleria gdzieś tam jest. Kurde, jeszcze ten Dicker Max. O kurde. Nie no, nieźle. Chyba jest wygrana. O kurde, no to nieciekawie. Ale nie trafił. Dobra. No to wygrana. No już nie mogą tego zepsuć. Ale nie taranuj, gościu, bo nie wiadomo, co się może stać. Dobrze. No, jak na pierwszą bitwę po takim czasie na tym czołgu, spoko, no. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Zobaczymy, jak tam wyniki. O kurde, co to jest? Otrzymano naklejkę pierwszego poziomu. Prezent, ok. 2400. A dodam sobie to. No, drugi wynik. W damage'u, tak? W expie, no to samo, też drugi wynik. Nie no, całkiem spoko. Nie wiem, jak byłoby innym pojazdem, ale będę sprawdzał. Będę sprawdzać. Co tutaj w ogóle jeszcze jest? Żetony? Za lata służby. A to ja to pamiętam. Było to też chyba tam na 8 lat chyba miałem i tak dalej. Ja to odbierałem, to pamiętam, co to jest. To jest zawsze fajne, bo to jakoś tam zachęca do tego, żeby wrócić tutaj do WOTA, do tej gry. Kalendarz adwentowy już dwa otworzyłem wcześniej. Poprzednie dni, teraz trzeci.
Okej, nie wiem co to jest. 100 czego? Razy 5 jakaś nalepka czegoś? Nie wiem, o co chodziło. Żeton do automatu. A to ten automat to ja widziałem, bo już miałem te żetony. Tu w ogóle jest... Do 26 grudnia otwieraj drzwiczki kalendarza i otrzymuj dodatkowe prezenty. No to już otrzymałem, tak? Już odebrałem te żetony. W dalszej kolejności widzę są 4 załogantki? Dobrze myślę? Tak. A na samym końcu jest 5 pudełek. Ale to są te 5 pudełek takich... Nie, to nie są. To są te normalnie do kupienia ze sklepu premium. To jest dobre. Ja pierwszy raz coś takiego widzę. Ja nie przypominam sobie, żeby rok temu albo 2 lata temu było coś takiego. Bo ja sobie tam co roku zawsze w poprzednich latach wchodziłem na grudzień, na jakieś tam eventy czy coś, bo czasami śledziłem to, co się tutaj dzieje w tej grze. No i ja nie przypominam sobie, żeby było coś takiego. W każdym pudełku kryształ górski, no to to jest do ubierania choinki i zawsze jest 250 golda. Okej. Szansa na wylosowanie dla przedmiotu z listy 85%, czyli od 250 golda do 1000. Kredyty do pół miliona i konto premium 1, 3 i 7 dni. Szansa dla kota jakiegoś, wylosowanie. No to takie chyba mało istotne. Najważniejsze to są czołgi premium. No i ta szansa rzeczywiście tutaj nie jest taka jakaś wielka. 2,5% zaledwie dla ósemek, chociaż tak, to są ósemki. Ja totalnie nie wiem, co to za pojazdy. Jakieś Tiger Mausy? Ja pieprzę, ja nie wiem, co to jest w ogóle. Ja totalnie nie byłem w tej grze od dawna, więc nie wiem. Muszę się trochę chyba zapoznać z tym. 5% szans dla wylosowania stylu 3D. A jeszcze jakieś piątki tutaj są, widzę. Jakieś Chaffee, Vickers, ARMT. Okej, spoko, fajnie, że dają coś takiego. Będę sobie to odbierać. Będę sobie codziennie w ten kalendarzyk adwentowy sobie klikać. Bo może być to całkiem fajna, całkiem fajna rzecz. Nie wiem, czy rozegrać jeszcze jedną bitwę jakimś czołgiem, ale chyba nie. Nie wiem nawet, czy ktoś będzie chciał takie coś oglądać. No ale no, nie wiem, pomyślimy. Ja się też muszę zastanowić, czy ja w ogóle chcę w tą grę grać, czy chcę się angażować w nią jakoś bardziej, bo są też inne gry do grania, ale dobra, okej. To by było na tyle. Gierka, myślę, że na te święta do pogrania będzie. Zdecydowanie do pogrania. Ja na tą grę pieniędzy nie wydaję, a mimo to dostaję jakieś premium. No, Golda też chyba tam... Nie, Golda nie było. Gold mi został chyba z poprzednich Z poprzednich tam lat. No, obligacji to tyle nie miałem, to pewnie za te lata służby. Tu w ogóle coś jest pozmieniane. Nie, to żeby to wszystko robić, sprawdzać to tutaj, nie wiem, obserwować sklep czy coś. O, w ogóle to nie wiem, coś u nich chyba tam nie działa. Koszary, to wszystko zostało, widzę, pozmieniane, to wszystko zupełnie inaczej wygląda. No drzewka są takie same, jak były. Znaczy w takiej samej jakby stylistyce, konwencji, nic tutaj nie jest poprzestawiane. Przebieg służby, widzę, został zmieniony, kampanię, to chyba było. Misje, to też było takie o. Także spoko, fajna rzecz. Magazyn. Dobra, okej. To by było tyle. Dzięki za wysłuchanie. Jak komuś się podobało, to spoko. Na razie, cześć. No i pewnie będzie więcej takich filmów, bo być może będę tak codziennie sobie wrzucał te filmy albo co 2 dni. Nie wiem. Zastanowię się. Dzięki, na razie, cześć.